The beating of a million drums, fire of a million guns, mother of a million suns, civilization. The beating of a million drums, the fire of a million guns, mother of a million suns, civilization.
<laughs> Co myślę o Harrym Potterze oprócz urody Hermiony? No wpisz sobie u mnie na kanale Harry Potter, to zobaczysz, co myślę. Chyba nie mam jakiegoś ruchu z sąsiednich miast, bo i sąsiednich miast nie mam. Tu też nie ma w ogóle żadnych tych. Norwich Hills. Tutaj mają mnóstwo surowców za to, tylko to strasznie niewygodne miasto jest do budowy. Trochę rudy. Węgla też co nieco. Ciekawe. Jakbym tutaj wybudował tylko kopalnię rudy. Jakby to zadziałało. Czy będzie seria z The Sims 3? No nie wiem, może odpalę tutaj na live'ie Sims 3 i zobaczymy, czy to będzie zabawne, czy nie. Jak będzie zabawne, to może zrobię na główny kanał, kto wie. 3000 dochodów? Ładnie. Ładnie, jak na takie miasto bez...
I tutaj zrobimy taką sztuczkę. Okej, niech się budują, niech się budują. Fabryki, faktorie. Nie wiem, gdzie jest Nexus, nie wiem. No niestety te miasta w SimCity są strasznie małe, ale gdyby były większe, to już w ogóle sztuczna inteligencja to jest straszna. Jeżeli chodzi o sterowanie ruchem, to jest po prostu potworność. O, ale odgłos, jakby mi ktoś pod oknem przejechał tym motocyklem bezpośrednio. A mieszkam dosyć wysoko. Nieźle. Się to wszystko rozbudowuje tutaj. Proszę bardzo. A tutaj zrobimy strefę tą turystyczną. Pora coś z policją zrobić, nie? Na razie mnie nie stać na policję. Niestety. Te miasta się duże wydają z bliska. Chociaż może nie. Nie jestem pewien, czy tych stref handlowych jest wystarczająco dużo. Ale może, może. Strasznie często mnie pytacie o to nielegalne oprogramowanie. Nie, nie korzystałem i nie korzystam z nielegalnego oprogramowania. Poprawmy tutaj ścieżkę. Dobra. Trzeba by tu znowu zbudować jakieś takie Na przykład jeziorko. Albo jakiś ładny skwer. I ostatecznie stadion piłkarski. Żeby dzieciaki miały co robić. Sporo płacę za parki, chyba najwięcej. Tu miasto się ładnie rozrosło. Jak Graba chce ze mną porozmawiać, to jestem na TeamSpeaku. To może wbić bez problemu. Ktokolwiek jak chce ze mną porozmawiać, to jest Steam, to wiecie. Znaczy to jest SimCity, to tutaj może każdy wchodzić, to nie ma problemu. W ogóle żadnego. Wow, ale tutaj się korki zrobiły. Ludzie do pracy dojeżdżają. Nie pomyślałem o tym. Okej. To zrobimy sobie jedną prostą. O tak. O tak. I tak. I tak. No teraz tu się będą, kurde, wszyscy. Tędy już nikt nie będzie jeździł. Wszyscy pojadą tędy. I tu się będzie robił korek, tak? Elegancko. Czy coś tutaj mogę? Wydział transportu by mi się przydał. Zobaczmy, jakich stref potrzebują. Tu się coś schajcowało, elegancko.
No spokojnie, zwolnijmy trochę i pozałatwiajmy problemy. Korek. Ciekaw jestem, te autobusy teoretycznie powinny korki jakby załatwiać sprawy korków, a efekt jest z reguły taki, że robią coś zupełnie odwrotnego. Czy sprawiają, że korków przybywa. Ale mogę zrobić zajezdnię tramwajową. Co jest grane? Nie mogę zajezdni tramwajowej zrobić? Co to ma być? Jakiś błąd? Pierwszy raz z czymś takim się spotykam. A. Olać. Jak się nie da w ten sposób, to zainwestujemy w pociągi. Tylko to trochę minie czasu. Transport będzie mi potrzebny. 15 tysięcy mieszkańców. Co, tory muszą być przy tramwajach? Serio? Może macie rację, cholera. Z reguły nie zwracałem na to uwagi.
Halo?
Hej, hej!
Czy ja z panem Remigiuszem rozmawiam?
<laughs> Siemasz, Grabek, co tam?
Ale ja bym chciał mleko kupić.
<laughs> Flamey to ty czy Graba?
Czy ja mogę u pana mleko kupić?
<laughs>
Bo mnie żona wysłała, ja muszę mleko kupić.
No dobra. Nie, no to niestety, to źle pan trafił, bo tutaj mleka nie...
Ale jak ja nie kupię mleka, to od żony z bańki dostanę.
<laughs> Proszę poszukać mleka gdzie indziej. <laughs> U mnie z mlekiem słabiutko.
No dobra, to ja Lilcie.
<laughs>
Chciałam pogadać, stary. Co słychać, Rok?
A w porządku.
Może pogramy w WoWa czy coś?
Właśnie widzisz, nie mam ochotę w WoWa za bardzo.
Aj.
No, jakoś mi się znudziło.
To może pogramy
Co takiego? <laughs> A w Diablo? No też nie mam ochoty, też mi się znudziło.
Słabo słychać.
Bo chyba chciałeś ze mną rozmawiać, czy nie?
Co?
Chciałeś ze mną rozmawiać, czy nie?
Z kim?
No ze mną.
<laughs> Czyli z kim?
No proszę cię.
Nie no, serio. Nie poznaję.
Mircio.
<laughs> Strasznie słabo słychać, wiesz?
Kurde, to nie wiem, co zrobić.
<laughs> Czekaj.
Ojejku. To mówisz SimCity grasz?
No gram w SimCity, gram.
Dobra.
<laughs> Graba! Przez...
Ach, już wszedł zobaczył.
No kurde, no. <laughs> Bez jaj. Co ty masz, jakieś nowe słuchawki, czy co?
No ale ser, mleka nie ma.
<laughs>
To mnie żona wysłała. To miałem kupić mleko, takie 2%.
Porąbane.
Nie, no wygłupiam się. Ja wiesz co, kupiłem sobie te podobne słuchaweczki, co ty masz, to znaczy Sound Blaster Tactics, tylko taki starszy model jakiś.
Aha, aha.
Bo mi przeszkadzało, że wiesz, że w tamtych nie mogę ściszać tylko ten. Że w tamtych nie mogę ściszać tylko na przykład słuchawek samych, nie?
Aha, aha.
Tylko od razu dźwięki systemowe, a te mają, wiesz, na kabelku normalnie pokrętło i ten, i jest to wiele lepiej, nie?
O Jezu, no to kurde, to jest rewelacja. One są... Aha, albo... Aha, no tak. Tylko że masz kabelek, nie? No bo to są bezprzewodowe, to...
Mhm. Bo ty masz bezprzewodowe, nie?
No, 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 no.
Ja mam tutaj z kabelkiem.
No, no, no. Nie, ja też bym chciał mieć coś, co mi, wiesz, co pozwoli mi ściszyć tak...
Aha, bo ty nawet przewodowych nie masz ten, nie?
No nie mam kabelka, no trudno ściszyć, <laughs> trudno.
No.
No, no, ale to jest masakra.
Nie ma kabelka, to jest słabo.
No, bez kabelka, tak. To prawda.
Czy mnie tak słabo słychać? Nie wiem, ja teraz jestem na innym mikrofonie, więc on pewnie jest po prostu tutaj ściszony na TeamSpeaku.
No, piekielnie słabo cię słychać.
Tak? Hmm.
A spróbuj jakoś głośno krzyknąć.
La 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 la.
No, no teraz gdzieś 10%. Ledwo, czekaj, czekaj. Ja sprawdzę, bo wiesz...
Znaczy nie, to spoko, spoko, ja wiesz, to tylko teraz tak włączyłem, żeby tam sobie się po prostu powygłupiać.
Nie, ja też może mam TeamSpeak, wiesz, mikser obniżył. Spróbuj teraz.
No, mówię, mówię, mówię.
Nie.
Chociaż nie, ja widzę, że bardzo cicho jest ten mikrofon, zaraz spróbuję go. A teraz może? Nie, no tak chyba. Muszę po prostu głośniej mówić do niego, nie?
Przez chwilę.
No to nie jest jakiś tam szczytowy mikrofon, więc.
Aha, no. Nie, nie słychać, nie słychać. No. Ja ciebie trochę słyszę, bo mam głośno słuchawki, ale widzę, że na streamie praktycznie nie ma żadnego ruchu na tym. Na, jak mówisz.
Aha. To czekaj, wiesz co, ja się przełączę z powrotem.
Dobra, spoko.
Mikrofon.
A jak teraz? Lepiej?
Powiedz jeszcze? Już.
Jak teraz? Lepiej, lepiej, lepiej?
Nie, strasznie słabo.
Cichutko dalej?
No.
No dziwne, bo teraz jestem już na Behringerze moim, to nie wiem.
Czekaj, ja sprawdzę, bo to wiesz co. Ja, znaczy musiałem, Mousecraft nie miał sterowania
Mhm. To jeszcze zobaczę.
i musiałem dźwięki systemowo.
A teraz może lepiej troszeczkę?
Nie, cały czas strasznie słabo.
Kurde, no to ja nie, to chyba coś ściszyłeś.
Nie wiem.
Dobra, wy teraz już mnie też słyszycie tutaj. No tak, bo to...
Nie wiem, wiesz, z tymi ustawieniami jest cały czas zadyma.
Mhm.
Do każdego trzeba indywidualnie ustawiać.
No, niestety, niestety. Ty chciałeś pogadać coś tam ten? Bo ja nie wiem, tak ludzie pisali, nie wiem, czy trollowali, czy to...
Nie, nie, trollowali, trollowali. Znaczy, pisali, że ty chcesz coś ze mną pogadać, więc wiesz, to działa w dwie strony.
Aż to troll.
Nie?
Aha, więc to... Aha.
No. Dalej słabo, nie wiem czemu.
No bo ja... Mhm.
No dobra, czekaj, spokojnie, zaraz, zaraz to... Ciekawe co, bo do tej pory ciebie było słychać bardzo dobrze.
Ja, wiesz, może dlatego, że mam dwa mikrofony podpięte, to coś tam jakoś się to żre. O Jezu.
Okej, spróbuj teraz.
No, mówię, mówię, dalej, halo, halo, jak mnie słychać? Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu, ja grab, ja grab.
Wiesz co, zadziwiające jest to, bo ja ciebie słyszę... Znaczy, widzę, że słabo cię słychać nadal. Gdzieś tak...
No dobra, nie, no to Roki spoko, tam wiesz, to nie na teraz, nie? To sobie tam rób tam.
No, kiedyś sobie...
Słuchaj, wyszedł patch do War Z
Znowu?
i teraz... Aha, czekaj, ja wezmę, zezwalaj już aplikację na przejmowanie wyłącznej kontroli, bo to miałem ustawione, może coś ścisza czy coś. Teraz nie jest lepiej troszkę?
A cholera wie, nie chce mi się nawet myśleć.
Nie wiadomo. No dobra, bo miałem, wiesz, żeby tam przejmowało kontrolę nad ten, więc może coś się psuło.
Aha, no może, może.
Słuchaj, i zrobili coś takiego, dodali biegające zombie, które po prostu jak szalone brykają, że szok, nie?
Aha.
Naprawdę mega. I dodali jeszcze inteligencję do tych zombie taką, że one teraz nie biegną do ciebie tak jakby w linii prostej, tylko też próbują cię flankować i nagle, wiesz, patrzysz, a cię zombie otaczają po prostu, nie?
Wow.
I to tak utrudniło, teraz jest tak trudno, że szok, nie? Jakbyś tam chciał się któregoś dnia spróbować, to możemy ten. Trzeba naprawdę grać ekipą, bo samemu to jest fatalnie.
Wow, no to nieźle.
No, mówię ci.
No to możemy się umówić na przykład, ja wiem, jutro, pojutrze, jak ci pasuje.
No to tam na któryś dzień spokojnie. Niedługo premiera Paydaya, to ty też tam się szykuj, wiesz.
No.
No myślę, że będziesz pewnie zainteresowany raczej.
No, gierka jest mega.
No to dobrze. No dobra, Roki, to ja tam ci nie przeszkadzam.
Dobra, spoko, nie przeszkadzasz.
A mleka nie kupiłem, kurczę.
No niestety, tak bywa.
Mleka nie kupiłem.
Dobra. Ja i tak będę kończył, bo za 30 minut amnezja. Muszę sobie zrobić krótką przerwę przed amnezją.
<laughs> Okej.
<laughs>
A daleko jesteś? Dużo ci już zostało?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Znaczy dużo jeszcze?
Wczoraj tak trochę przemęczyłem, zresztą czat mi padł, ale tam ze 30 minut grałem, a już wszedłem do jakiejś kostnicy już, wiesz.
Aha.
Po prostu nie chce mi się.
Uuu. A, to już tam bliżej niż dalej, jeśli ja dobrze kojarzę. No ale jeszcze trochę cię czeka, no.
No wiem, właśnie, już się nie mogę doczekać. Następnym razem, jak będę grał w jakieś horrory, to takie, wiesz, na maksimum 2 godziny.
Mhm.
O ile są takie.